Cześć, kochanie, ty tu siedzisz sobie? Ja ci otworzyłam dawno już pokój, a ty tutaj siedzisz? Cioto Kitulka, jeszcze byłaś zaspana, tak? No dobrze, to ja idę do misi, a ty już możesz sobie chodzić po domku, już ci otworzyłam, chodź. W nocy chcę, żebyś nie przeszkadzała jednak, wiesz, moim zwierzaczkom w ich miejscach ulubionych. To sobie śpisz osobno. Tak? Co masz na nosku, czarną plamkę? Cześć, niunieczka. Cześć, kochanie. Jak się miewasz? Dobrze? No to fajnie. Jak tam śniadanko jadłaś? Ładny koteczek, śliczny. Taki ładny, tak? Ładny, ładny koteczek. No dobra, czekaj, bo muszę iść do Miśki, ty to i tak masz dobrze. A ona siedzi zamknięta, wiesz? Oj, oj, oj. Cześć, misiulku. A jesteś tutaj, tak? Cześć, kochaneczko. Dzień dobry. Biegniesz się przywitać? Cześć, słoneczko. Hej, jak kotek biegnie. No chodź. Dzień dobry. No to gadasz do mnie? Ojejku, ojejku, wszystko dobrze, tak? Pięknie się wszystko goi, wszystko dobrze, tak, kochanie. Wszystko dobrze, no super. No super, tak. Kochana kiciulku, kochana. Czekaj, malutka. Czekaj, maluteńka, już dajemy jedzonko. Kotek chce jeść. Ojejku, trzepiesz tak, bo ci przeszkadzają te szwy. Wiem, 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 malutka, wiem. Tak, kochanie. Dobra, dajemy ci. Właśnie, namówiłam kiciuńkę, żeby przyszła troszkę do mnie. Troszkę na pieszczotki. Przecież ona siedzi tu samiutka. To muszę, jak trochę przychodzę, to jej poświęcić troszkę czasu. Tak, kochanie? No, malutka moja kochana. Malutka moja kochana. Kiciulko, takie biedactwo moje słodkie. Takie moje słodkie biedactwo. Ja tak tylko żałuję i żałuję, zamiast mówić szczęśliwa kiciunia, ty szczęśliwa kiciuniu, tak? To u mnie każde zwierzę to jest biedactwo. Nawet ptaszek, co sobie lata i skacze po gałązkach, to ja, o jaki biedny, jaki biedny ptaszek. <laughs> Wszyscy się ze mnie śmieją właśnie, bo ja tak mam. Biedny, biedny, wszyscy są biedni.
Zawsze jakiś powód do bycia biednym się znajdzie. Ten ptaszek jest biedny, bo ludzie mu zabierają, wycinają drzewa, zatruwają środowisko, karmią chlebem ptaszka. Zawsze się jakiś powód znajdzie, nie? Ale też jest szczęśliwy, że żyje sobie, skacze po gałęziach. Ty też jesteś szczęśliwa, bo cię ktoś wyrzucił, ale to nieważne, to już przeszłość. Potem widzisz, Asia cię wypatrzyła, nie zostawiła cię bez pomocy. Tylko pisała do ciotki Gosi, pisała, pokazywała. No, aż ciotka Gosi mówi, no to dobra, to ja płacę rachunki, a ty bierz kota do weta. No i ona mówi, o jakbym wiedziała, to już wcześniej bym tak zrobiła. No za późno, widzisz, powiedziałyśmy, ale wszystko się okazuje, było tak jak trzeba. Wzięła cię do weta, tam cię odrobaczyli, zaszczepili, żebyś mogła mieć zabieg, wiesz, tak mówili. No, a potem znowu cię Asia zawiozła. Tak, znowu cię Asia zawiozła na zabieg po 2 tygodniach. I tam, moja kochana, po tych 2 tygodniach miałaś operację. No tak, operację miałaś. No moja malutka. I kochanie, co? No i posiedziałaś tam 2 dni czy 3. I potem ja cię mogłam zabrać, bo akurat Maja mogła stąd wyjść. Także w punkt. Idealnie w punkt, moja panno. Jesteś szczęśliwa, kicia. Szczęśliwa bardzo, bardzo, bardzo. Tak. Fajnie, że się ze mną zgadzasz, Rybciu. O, jak się kotkowi odbija. Taki kochany kot. Taki kochany, taki kochany, taki. O. No taki kochany kot. O. <laughs> To co, zawołamy do ciebie pieski na trochę, żeby cię uczyć? Co? Pójdziesz na parapet? Pójdziesz na parapet. Ona ma takie właśnie coś, że jak ją drapię pod bródką, to w pewnym momencie mnie chce chapnąć. Nie wiem, co się to... Lepiej po prostu pod bródką nie ruszać w takiej sytuacji. I już. Kotki mają takie swoje miejsca. Lubią, nie lubią. No, takie swoje miejsca. Brzuch? Jakim jest miejscem? Jakim jest miejscem brzuch?
Oj. No czekaj, co ty wyprawiasz? Jak my teraz mamy? Jak my teraz mamy tutaj się zachowywać? No, się poprzekręcałaś na wszystkie strony, nie te co trzeba. O, dziś tu jest lepiej. No, tu jest lepiej, Bączku. To co? Dajemy cię na parapecik i zobaczymy, jak pieski zawołamy, tak? Niech przyjdą troszkę. No, poczekaj. Ej, ej, ej. To jest, co to jest? Musisz się poczęstować, tak? <laughs> Nie, Mikunia. Przepraszam cię, ale to jest kotka. Sorry. Masz jeden, tak, jeden kęsik i już wystarczy. No, jak się zachowuje misia? Jak się misiunia zachowuje? Obserwuję. A pieski to po prostu są niesamowite. Oczywiście kontrola czystości pod kątem resztek pokarmowych. No i poszły. Widzisz? Poszły. Przestraszyłaś się troszkę? Czy nie bardzo? No jesteś taka troszkę zaniepokojona, każdy by był. Fika mika. A, poczekajcie, tylko pomalutku. Okej? Damy pieskom też smakołyczki. Damy pieseczkom, damy, tak. Ale nie skakać, nie skakać, bo się kotek boi. Gdzie są smakołyczki? Tu są, tak? No tu są smakołyczki. Widzisz? To jest pierwsze oswajanie z nimi, tak. Wczoraj je widziałaś z wysokości. To było ok. Ale teraz troszkę są bliżej, nie? No widzisz? Grzeczne pieski są. Wystarczy, misiuniu? No zobacz, jakie one są fajne. To są grzeczne, dobre pieski. Dobry piesek, dobry, tak. Dobry pieseczek, dobry. Nie lizać panci. Dobry piesek, dobry, dobry. Nie liż mnie. Ach. Wystarczy. Dziękujemy. Dziękujemy za występy. Proszę bardzo, proszę się udać w tamtą stronę. No, idźcie już. Idź, idź, Mikunia. Tak jest, idźcie. Idźcie, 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 idźcie. Poszły, wiesz? Poszły, kochanie.
Poszły. Spróbuj ty teraz, czy masz ochotę na tego. Nie bardzo ci smakuje. Nie zrobią takie smakołyki dla kotów, że kot nawet nie chce powąchać. A, ja dzisiaj mięsko wam rozmroziłam, także będzie uczta. No, życzymy wszystkim miłego dnia. Pa.